Okej, no i super, udało się zaakceptować, jakby wszyscy już jesteśmy na nagraniu. Nasz trzeci odcinek, jak dobrze pamiętam, Kasia, adapterów, czyli bardzo prostego cyklu wywiadów o tym, jak różnego rodzaju podmioty z różnych gałęzi naszej gospodarki dostosowują się do sytuacji związanej z koronawirusem. Mamy dzisiaj wyjątkowo dwóch gości, ale jakby z jednego podmiotu. Tak, Kasia?
Tak, <laughs> mamy.
Kogo zaprosiłaś?
Dobrze. No widzę, że już jest tradycją, że ja przedstawiam gości. I tak dzisiaj rzeczywiście mamy dwóch gości, bo mamy Grzegorza i Artura, a reprezentują oni Albertinę Restaurant and Wine. Muszę powiedzieć całą nazwę, ponieważ koncept łączy ze sobą sztukę kulinarną i wino na zasadach właśnie food and wine pairingu, co jest dosyć istotne, jeśli chodzi o samą Albertinę. Bardzo ważne jest to, że stawiają na sezonowe i lokalne produkty. No i oczywiście w Krakowie są znani, niejednokrotnie byli w różnych konkursach kulinarnych na czołowych miejscach, są w przewodnikach Michelin czy Gault Millau. Także jest to już marka sama w sobie, no, związana mocno też z fine diningiem. No i właśnie ten fine dining jest czymś, co może być wyzwaniem w dzisiejszym kontekście, w dzisiejszym czasie, ale naszą uwagę zwrócili właśnie tym, jak sobie radzą, czyli w jaki sposób, jaki sposób wymyślili na to, jak radzić sobie z kontekstem w trakcie koronawirusa. I myślę, że jeśli Grzegorz i Artur uważacie, że warto coś dodać na początek, no to dodajcie. Co by można było jeszcze dodać, aby was dobrze przedstawić w pełni, bo o samym kontekście, koncepcie w sumie będziemy mówić trochę później.
Wydaje mi się, że tutaj na samym początku pozostało powiedziane wszystko, co być powinno, więc myślę, że możemy spokojnie zaczynać.
Dobra, no to chłopaki, to czym dla was jest adaptacja?
No to może Artur zacznij.
A czym dla nas jest adaptacja? Długo się nad tym zastanawiałem. My musieliśmy się przystosować do tego, co obecnie się dzieje na rynku, czyli przenieść swój koncept, swój pomysł na to, co robiliśmy wcześniej, na przekazywanie takiego doświadczenia gościom, troszeczkę do internetu, troszeczkę do ich domów wręcz, bo niestety nie możemy prowadzić normalnej działalności, zostało nam to odebrane, działamy tylko na wynos i w dostawie, a więc musieliśmy znaleźć jakiś sposób, żebyśmy mogli te emocje i naszą wiedzę i to, co chcieliśmy robić do tej pory, przekazać dalej.
Mhm. I jak?
Okay.
Ja chciałbym jeszcze tylko dodać, że dla mnie jako szefa kuchni kucharza to jest mega wyzwanie, ponieważ wcześniej nawet robiąc coś u ludzi, zapraszali mnie do domu, gotowałem im w domu, Kolacje zaręczynowe, kolacje komunijne, obiady i tak dalej. Teraz to jest wszystko ograniczone, czyli dla fachowców wykonujących ten zawód to jest po prostu ściana. Stanęliśmy pod taką ścianą, że nie jesteśmy w stanie zrobić kroku naprzód i to jest bardzo ciężkie, z czym naprawdę my się naprawdę musimy zmierzyć. Robimy wszystko, próbujemy, dowozimy, ale to wielu kolegów z całej Polski, z którymi mam kontakt, po prostu odczuwa to strasznie. Nie tyle finansowo, co tak psychicznie po prostu. Zostaliśmy mega zablokowani. To jest dla nas wielki cios.
Okej, a powiedzcie, kiedy zaczęliście się zastanawiać nad tym, jak możecie działać w tej nowej sytuacji? Czy jakby robiliście już to wcześniej, czy gdzieś tam początkiem marca, jak zaczynały do nas docierać sygnały o pierwszych zakażeniach w Polsce, czy jak gdyby tak trochę pewnego dnia, czyli tam 13-14 marca, czyli pierwsza informacja o...
Rozmawialiśmy o tym, jak widzieliśmy, jaka jest sytuacja, że mamy coraz mniej gości, anulacje rezerwacji i tak dalej. To były takie rozmowy, przychodziło nas do pracy mniej i tak dalej, jakieś, można powiedzieć, ale takie pierwsze zderzenie było w ten piątek, kiedy od soboty były zamknięte restauracje. Daliśmy sobie tam jakiś czas na to, żeby ochłonąć, ale od razu podjęliśmy decyzję, że nie zaprzestajemy działań. Zrobimy wszystko, co tylko możemy, że będziemy właśnie dowozić, że będziemy coś robić na wynos, żeby tylko się nie zatrzymać, bo uważamy wspólnie z Arturem i z naszą panią prezes Basią, że najgorsze jest co, to się zatrzymać. Jakbyśmy się zatrzymali, to później to koło rozruszać od nowa byłoby bardzo ciężko. Dlatego wolimy po prostu jakkolwiek robić kroczki milimetr po milimetrze, ale je robić, ale się nie zatrzymywać.
No okej, no to super, bo obserwujemy, że jednak dużo podmiotów stanęło w takim zawieszeniu, nie bardzo wiedzą, co zrobić, jak gdyby te pomysły powoli się wyczerpują, bo jak gdyby rynek cały czas jakieś pomysły nowe tworzy i jak gdyby te osoby, które rzeczywiście działają, zyskują na tym nawet czasami, więc
Zawsze tak jest.
ci, co stoją w miejscu, to niestety teraz dość sporo tracą, więc jakby super, super podejście zastosowaliście.
I jeszcze a propos tych małych kroczków, o których wspomniałeś, nie?
Ja tutaj może Artur. No, tak.
Co zastosowaliście tak naprawdę? W sensie, co teraz robicie? Bo dowozy to jest jedna rzecz i rzeczywiście tutaj dużo restauracji też mamy swoją, można powiedzieć, więc dlatego w jakiś sposób się utożsamiamy z wami, chociaż oczywiście inny segment, ale co zrobiliście takiego poza dowozami, które są trudne chyba w fine diningu? Jaki macie teraz pomysł na tą sytuację?
Otworzyliśmy taki swój sklepik. Artur o tym więcej opowie, jeżeli chodzi o wersję tam IT. Ja mogę tylko powiedzieć o to, co produkujemy, czyli produkujemy takie rzeczy, które są nigdzie nie do kupienia. Takie nasze tutaj do zrobienia w Albertinie, tradycyjne, tradycyjnych rzeczy skleparza. Kupujemy od lokalnych gości, robimy Wędzimy sobie, ja mieszkam poza Krakowem, więc mam do tego dostępność, mogę sobie coś uwędzić, nikt gdzieś tam się <laughs> do mnie nie doczepia i mogę sobie takie rzeczy robić i po prostu robimy coś innego niż robiliśmy do tej pory, ale cokolwiek robimy. Dużo wędzonek, dużo tradycyjnych takich potraw, które były teraz święta, było nam łatwiej, bo wiadomo, na święta coś przygotować i tak dalej. To się fajnie odebrało. No i postanowiliśmy działać dalej w tym kierunku. A Artur może powie więcej, jak to wszystko wymyślił, bo to głównie
To znaczy tak, <clears throat> ja się może wrócę do samego początku, ponieważ sklepik pojawił się w naszej głowie dopiero później. Zaczęliśmy tak naprawdę od tych wynosów dowozów. Zastanawialiśmy się, jak to fajnie ugrać, ponieważ wiemy, że dania, które robiliśmy do tej pory, to nad czym pracował Grzegorz, no nie będzie się fajnie prezentowało w steroboksie zapakowane i dowiezione 5 kilometrów dalej. Chociaż nie wiem, jakbyśmy się starali, no stracimy niestety na tej jakości. No i tak siedziałem, siedziałem, zastanawiałem się i przypomniało mi się, ponieważ dużo też czasu spędzam na sali, dużo rozmawiam z gośćmi i nieraz te goście rzucali takim stwierdzeniem, szkoda, że nie potrafimy gotować tak jak wy. I tutaj gdzieś ta myśl się pojawiła, że no w sumie mogliby, tak? A zaczęliśmy zastanawiać się nad przygotowaniem półproduktów, które moglibyśmy im dostarczyć z taką krótką instrukcją do samodzielnego przygotowania. Wiadomo, też nie mogą na to poświęcić zbyt dużo czasu, bo osoba, która zamawia sobie jedzenie do domu, niech nie robi tego po to, żeby spędzić 2 godzin w kuchni. A jeżeli są takie osoby, to raczej się zapisujemy na warsztaty kulinarne, które świetnie też sobie radzą chyba w dzisiejszych czasach. A więc postanowiliśmy zrobić to w takiej skróconej formie, czyli półprodukty, a czas przygotowania naszych dań to jest około 10 minut, można to sobie samodzielnie zrobić w każdej chwili. I to był taki nasz pierwszy pomysł, ponieważ, no mówię, nie tracimy na jakości i jest to fajną zabawą jednocześnie. Później, tak jak Grzegorz wspomniał, pojawił się pomysł sklepiku, tutaj gdzieś ta oferta świąteczna cieszyła się dużym zainteresowaniem, dużą popularnością. I to tak jak tutaj Grzesiek wspomniał, to są wędzonki, to są wędzone półgęski, comber z jelenia, takie bardzo proste, ale jednocześnie smaczne produkty, które chyba cieszą się też wielką popularnością w obecnej sytuacji. No i co najważniejsze, też dostarczamy to bezpośrednio do domu, czyli unikamy, a osoba zamawiająca unika wychodzenia, co w obecnej sytuacji też jest dość ważne.
A obserwujecie, że grupa docelowa to są cały czas wasi klienci, czy jakby coś tutaj się zmieniło?
Tutaj na pewno jest lekka zmiana. Nie oszukujmy się, dużą częścią naszych gości wcześniej byli też turyści, osoby z zagranicy. To były spotkania biznesowe, a spotkania zresztą jak widać tutaj no, przeniosły się troszeczkę online, a więc ciężko nam jest tych ludzi przyciągnąć. A część osób, które skorzystały do tej pory z naszej oferty, to faktycznie są osoby, które mieliśmy okazję wcześniej gościć. Natomiast mam wrażenie, że docieramy też do nowej grupy odbiorców, do których wcześniej jakoś nie mogliśmy trafić, co nastaje mnie tak pozytywnie na nadchodzące tygodnie.
No chyba szczególnie też w takim kontekście, że powrotu turystów chyba się nie spodziewamy.
Przez najbliższy rok.
<laughs> No właśnie, tak nie chciałem dokończyć.
<laughs>
Liczymy na to, że będzie szybciej, no ale też trzeba być realistami i to może tak wyglądać, że ten rok będzie troszkę trudny, jeżeli chodzi o ruch turystyczny na całym świecie.
Okej. Kasia?
Okej, czyli klient otrzymuje paczkę, w której są produkty, półprodukty do przygotowania. Tam jest jakaś jeszcze instrukcja od Grzegorza, tak? Jak to wykonać?
Tak, tam jest wszystko napisane punkt po punkcie. Pojemnik numer 1 wrzuć do piekarnika na tyle i tyle minut, pojemnik numer 2 wrzuć do garnka na tyle i tyle minut, pojemnik numer 3 ułóż na sporządzone wcześniej danie, posyp z pojemnika numer 4 smacznego Grzegorz Fic.
Okej, super. A ludzie, bo mówiłeś, że fajny jest respons na to, to jak ludzie na to reagują? Mówią, że próbują sobie odtwarzać te doświadczenia u siebie w domu, udaje im się to, wysyłają wam, nie wiem, zdjęcia, dzielą się tymi doświadczeniami, jak to wygląda?
Artur, bo to
A to znaczy tak, tych zdjęć tutaj raczej dużo nie było, jeżeli chodzi o gotowe już dania. Większość osób, które się do mnie odezwały, powiedziały, że po prostu nie zdążyły zrobić zdjęcia, co jest bardzo fajne.
wszyscy zjedli.
No ale mówią, że czegoś takiego wcześniej nie mieli okazji spróbować, tak? Że mówię, jedzą fajne danie z restauracji, ale musieli się nad nim chwilę sami pochylić.
A przyszłościowo, jak myślicie, to jak powiedzmy sytuacja wróci w miarę do normy, tak? Czyli klienci pojawią się z powrotem w restauracji, czy ten produkt na wynos też zostanie utrzymany?
Czy ja będę walczył o to, żeby właśnie w tej formie, w której teraz robimy, to mimo wszystko zostawić, tak, bo przyszłość nie wiadomo kiedy wróci do takiej normy sprzed całej tej akcji z koronawirusem. Może to potrwać kilka lat. I dlaczego tego nie zostawić? I na pewno będziemy mieli ograniczenia gości w restauracji przez jakiś czas. I dlaczego nie zostawić tej formy, którą po prostu wymyśliliśmy, którą robimy i nie powielać jej dalej, tak? Trwać w niej, przynajmniej przez jakiś czas.
No pewnie można...
Dopóki będzie Modyfikować, tak?
Mhm.
Jeżeli zawsze jest tak, że my jesteśmy prekursorem, ale później ktoś coś do tego doda i to się może zrobić z tego, wiecie, o co chodzi, no, coś więcej, coś innego i coś bardziej fascynującego. Może dojść do tego, że po prostu będzie musiał jechać szef do domu, do kogoś, czy kelner. No nie wiem, jak się sytuacja rozwinie, jak do tego będą ludzie podchodzić dalej. No, teraz jest tyle niewiadomych, że ciężko złożyć równanie.
Mhm.
Okej, a powiedzcie jeszcze, jak zareagował zespół w ogóle na tą zmianę, na wprowadzenie takiej modyfikacji, na tą nowy pomysł na adaptację, wasz zespół, tak?
No tak.
Oprócz oczywiście waszej dwójki, to zespół, który jeszcze gdzieś z wami jest i działa.
Jeżeli chodzi o kuchnię, no zareagował, zawsze zespół reaguje tak, jak sytuacja na to pozwala, tak? Czyli wszyscy przeżywamy to, nie tylko my jako właściciele, czy szefowie, czy tam kierownicy, czy menadżerowie, ale każdy pracownik do tego podchodzi z bólem, tak? No, to dotknęło wszystkich. No bardzo się cieszą, że w ogóle działamy, bo wiele, wiele lokali czy miejsc pracy po prostu przestało działać i wszyscy siedzą w domu i czekają. Także no, każdy się cieszy pod tym kątem, że cokolwiek się dzieje. Także pewny entuzjazm na pewno jest, natomiast no, ciężko mówić, wypowiadać się na ten temat, bo naprawdę to każdy ciężko przeżywa. No. Jeżeli ktoś był nauczony, tak jak wczoraj był u mnie taki kolega, który pracowaliśmy tyle godzin i mówi, kurczę, wróciłbym do tabaki. No, każdemu tego brakuje. No, jak narzekaliśmy, że jest tabaka, tak teraz po prostu tego nam brakuje. Jeżeli ktoś 15 lat spędził w takim hardkorze i teraz nagle został odcięty, no to no brak tego, tak? Organizm przyzwyczajony i głowa tam gdzieś niestety tęsknimy za tym wszystkim, mimo wszystko innych zajęć, ale cieszą się na pewno wszyscy, że po prostu Albertina żyje, że jest Albertina, tak? To na pewno jest jakieś tam światełko w tunelu.
Okej, a powiedzieliście o tej jakby kuchni, a co z winem?
No to już Artur.
To znaczy tak, no z winem niestety mamy tutaj spory problem, ponieważ nie możemy go sprzedawać na wynos, na dowóz, co bardzo mnie boli. Gdzieś zawsze mocno stawialiśmy na to połączenie wina z jedzeniem. A tutaj gdzieś też parę dni temu urodził mi się pomysł, żebyśmy po prostu, jeżeli my nie możemy tego wina dostarczyć, żebyśmy proponowali naszym gościom pairingi. One będą robione przez naszego sommeliera, będziemy, że tak powiem, podsyłać miejsca, z których można, że tak powiem, w to wino się zobaczyć, czy będziemy podsyłać już konkretne marki. No i będziemy dalej próbowali gdzieś łączyć to wino z jedzeniem. Tak jak mówię, bardzo mnie to boli, no ale nie jesteśmy w stanie tego zrobić my osobiście na ten moment. Nie mamy wymaganych koncesji.
No a niestety nie zostały poczynione też żadne kroki, żeby gastronomii ułatwić i umożliwić sprzedaż alkoholu na wynos.
Czyli jakby ta działka biznesu na razie czeka.
Na razie czeka, ale tak jak mówię, kilka pomysłów już jest. Mam nadzieję, że uda nam się je szybko, szybko wprowadzić. No i też liczymy, że gdzieś powoli może ktoś wpadnie na to, żeby jednak ułatwić nam tą sprzedaż i to umożliwi. Może pojawi się jakaś ustawa, która zezwoli na takie działania.
Okej, pytanie może z takich bardziej biznesowych, ale to jesteście w stanie podać w dużym przybliżeniu procent jakby straty, które jakby macie versus to, co się spodziewaliście? W sensie
95% miesięcznie.
95%.
To mówię, strata jest na pewno bardzo duża. Tutaj na ten sezon mocno się przygotowywaliśmy, też wchodziliśmy z nowymi pomysłami, a postanowiliśmy uruchomić w końcu na stałe menu degustacyjne, a więc mówię, plany były ogromne, zaopatrzenie poczynione w tym kierunku też spore i to nagle z dnia na dzień zostaliśmy praktycznie bez gości, bez żadnego przychodu. A oczywiście, no mówię, uruchomiliśmy wynosy, uruchomiliśmy dowozy, ale to przy tak dużej restauracji, jaką dysponujemy, no to jest kropla w morzu potrzeb.
Czyli na przetrwanie trochę.
Troszkę tak, no liczymy, że też uda nam się to troszeczkę jeszcze bardziej rozkręcić niż do tej pory, a więc mówię, patrzymy z optymizmem.
Na wodę. <laughs>
Okej, a z takich kwestii technicznych, czy też możecie powiedzieć, na czym postawiliście sklep? Na jakim systemie?
Na WordPressie tutaj skorzystaliśmy też z pomocy, no niestety nie jesteśmy na tyle rozwinięci, żeby sami sobie ten sklep postawić, natomiast mówię, skorzystaliśmy z pomocy osób, które bardzo nas wspierają, bardzo nam kibicują.
A czy robiliście też takie akcje voucherowe, bo dużo restauracji jakby próbowało sprzedawać vouchery na przyszłość po odblokowaniu. Czy jak gdyby też próbowaliście takiego kierunku?
Nie, tutaj postanowiliśmy, że w vouchery raczej nie będziemy szli, a troszkę się nabaliśmy na początku, ponieważ no, mówię, sam początek był dość nerwowy, nie wiedzieliśmy, jak to może wyglądać, czy w ogóle ruszymy, i nie chcieliśmy ryzykować proponowania gościom czegoś, czego ewentualnie, gdyby nam się nie udało, mogliby nie uzyskać, więc od voucherów się wstrzymaliśmy.
Okej.
Okej, a załóżmy, że otwierają restaurację na jakichś tam zasadach, tego jeszcze nie wiemy jak. To jakie są pierwsze kroki, które trzeba podjąć w przypadku, kiedy jest to restauracja typu fine dining? Jeśli oczywiście jest różnica pomiędzy taką restauracją a z taką z innego segmentu, wydaje mi się, że tak, ale jakie pierwsze kroki podejmiecie, tak? Wyobrażam sobie, że jutro otwieramy i co robicie?
Na pewno nie powiedzą, że jutro otwieramy, tylko powiedzą w piątek, że otwieramy w poniedziałek, czyli mamy te 3 dni, żeby się przygotować.
czyli na pewno stworzyć menu, które już gdzieś tam jest w mojej głowie, jak ono będzie miało wyglądać, czyli zrobić zakupy, zrobić produkcję i ruszyć na pewno z krótkim menu lokalnym, bardzo fajnym dla ludzi tutaj stąd. I turystę na pewno musimy odłożyć na razie na bok, bo nie ma się co okłamywać, wiemy doskonale, że i tak ich nie będzie. Kilka biznesów będzie, na pewno się gdzieś kręciło, ktoś do hoteli przyjedzie, bo korporacje działają, czyli jakieś tam biznesy będą, ale na pewno będziemy utrzymywać poziom, który mamy, czyli będzie to restauracja w stylu tym, którym jest, eleganckim. Niestety dania nie będą już na poziomie wysokim, jeżeli chodzi o gotowanie, to zrobię wszystko, żeby były, ale no, cenowo niestety musimy zejść dużo niżej, dbać o teraz działania, które podjęliśmy, uważam, że będą owocowały w przyszłości, czyli goście, którzy teraz się nami interesują, później do nas, tak mi się przynajmniej wydaje, będą chcieli przyjść. I to jest całe to nasze działanie po to, żeby właśnie ich zachęcić. A co trzeba zrobić? No, sami nie wiemy, jak kroki podejmą. Jeżeli powiedzą, że w naszej sali, która ma 30 metrów kwadratowych, może być 5 osób albo 4 osoby, no to sami będziemy się musieli dostosować. No my teraz nie wiemy, jak otworzą, na jakich warunkach, na jakich zasadach, tak? Na pewno będą rzeczy do dezynfekcji, na pewno będą maseczki, na pewno będą inne, inne rzeczy, których tak naprawdę teraz jeszcze nie wiemy. Do tego się będziemy musieli dostosować. A co do menu, czy będzie w ogóle można podawać menu, kartę menu, no tego nie wiemy, bo mogą wymyślić takie rzeczy, że po prostu gość przychodzi tylko i coś je, albo zabiera na wynos. No, to jest na razie tyle niewiadomych, że uważam, że nie warto gdybać. No. Jaki oni w ogóle mają na to pomysł, tak? Może otworzą po prostu jak gdyby nigdy nic. <laughs> Też tego nie wiemy, tak? Oni troszkę też błądzą we mgle, widząc te wszystkie konferencje i tak dalej, to często zmieniają zdanie, tak? I to jest też nie fair trochę, nie? Nie podoba mi się to, no, ale no, co mamy zrobić, tak? Musimy po prostu się dostosowywać.
Dokładnie. A czy wewnętrznie jakby w rozmowach przyjmujecie jakieś możliwe terminy? W sensie, że spodziewacie się, że mogłoby to nastąpić? Wiemy, że Austria w połowie.
Znaczy ja mam nadzieję, że to nastąpi w drugiej połowie czerwca. To jest taka moja cicha nadzieja. Natomiast tak jak mówię, no widzę, tak jak mówię, te konferencje, gdzie oni cały czas zmieniają zdanie i to mi się bardzo nie podoba, bo może się okazać, że to będzie lipiec, sierpień, może wrzesień, ale ja mam taką cichą, optymistyczną nadzieję, że to będzie druga połowa czerwca.
Okej, no dobrze.
Kasia, masz jeszcze jakieś pytania?
No, pytanie o przesłanie na koniec mam, w sensie, co chcielibyście powiedzieć w kontekście adaptacji innym miejscom, innym restauracjom, kolegom z branży albo klientom takiego krzepiącego może, nie? Optymistycznego, o ile mamy takie rzeczy w głowie jeszcze.
No to jeżeli chodzi o mnie, to ja naprawdę mam kontakt z chłopakami z całej Polski. My się wspieramy i krzepimy dobrym słowem bardzo często. Dlatego nic im nie muszę mówić, bo oni wiedzą, chłopaki, damy radę i tak dalej. I walczymy. I nigdy nie wierzyliśmy, że nasz biznes dostanie tak po uszach i że ludzie zamkną restaurację. No niestety tak się stało, ale może my pierwsi, później pierwsi się odbudujemy od tego kryzysu. Także walczymy dalej i będzie okej. Arturo?
To może ja jeszcze pozwolę sobie wtrącić kilka słów. No myślę, że tutaj też najważniejsze jest to, co już powiedzieliśmy na samym początku, czyli po prostu działać, próbować, a nie poddawać się. Wiem, że na pewno dużo osób prowadzących swoje biznesy miały do tej pory jakieś pomysły, których albo nie mieli czasu zrealizować, albo trochę się bali, chcieli zmienić koncept. Wydaje mi się, że teraz właśnie to jest ten moment, kiedy warto spróbować, bo tak naprawdę nie mamy już nic więcej do stracenia. No i może być tylko lepiej, więc mówię, przede wszystkim działać, działać, działać.
Okej, a może jeszcze zanim zakończymy, bo przyszedł mi do głowy jeszcze w sumie jeden problem chyba, z którym się będziemy stykać, czyli susza.
O, to będzie wielki problem.
No właśnie.
To wydaje mi się, że już nawet jest, ponieważ też dość często robimy zakupy samodzielnie. No i niestety widzimy, że ceny produktów poszły już znacznie do góry w porównaniu do tego, co było na podobnym okresie w zeszłym roku.
Znaczy,
No.
problem, ja mieszkam na wsi, moja mama ma duży ogródek i wiele sadzonek i widzę, co się z tym dzieje. No. Będzie naprawdę bardzo ciężko. Deszcz nie padał od ponad miesiąca, nic, nawet zwykła cebula, która najłatwiejszą adaptację ma z glebą, po prostu nie chce wzrosnąć. To będzie wielki, wielki, wielki problem. I to gastronomia znowu to będzie taki efekt jojo. Z jednego się wygrzebiemy, a wpadniemy w drugie, <laughs> można powiedzieć kolokwialnie szambo, bo będzie bardzo ciężko. Pod tym względem będzie dramat. Jeżeli nie będzie roślin, to nie tylko wegetarianie ucierpią, ale też <laughs> mięsożerni, ponieważ każde mięso, każda ryba, wszystko będzie mega, mega drogie. I to troszkę mnie też martwi.
No okej, czyli
No.
czekamy na deszczowy maj.
O, na razie się nie zapowiada.
No na razie nie, ale żeby tak było, no bo pewnie portfele ludzi też będą nieco chudsze, jak gdyby po...
I to teraz będzie wychodzić, bo ludzie jeszcze jakiś tam pieniądz mają, ale teraz się zacznie kończyć.
No.
I tu jest najważniejsze przesłanie dla wszystkich, żeby po prostu nie rzeźbili ludzi. Teraz ci, którzy mają jakieś zasoby warzywne, mięsne, czy czegokolwiek, żeby nie wystawiali ceny razy 3, tak? Żeby to jest właśnie ważne przesłanie dla tych wszystkich przedsiębiorców, żeby teraz nie żerowali na tym wielkim kryzysie, tylko po prostu byli rozsądni, tak? Bo to uważam, że to też do was jest takie przesłanie, żebyście namawiali tych wszystkich ludzi, żeby tego nie robili, bo łatwo jest zrzeć kasę, a później ci ludzie zostaną z niczym. Tak?
No nie, no teraz na pewno, znaczy też dużo badań nawet o tym mówi, że ludzie najprawdopodobniej będą się trochę bardziej szanować i jak gdyby to podejście będzie...
No miejmy nadzieję właśnie.
Miejmy nadzieję, tak.
Szacunek ludzki, żebyśmy się nie pozabijali. <laughs>
Oby nie.
Oczywiście w cudzysłowie, tak.
W cudzysłowie, jasne, jasne. Dobra, super, bardzo wam dziękujemy.
Dziękujemy.
My również bardzo nam było miło. Dziękujemy za zaproszenie i mam nadzieję do zobaczenia.
Bądźcie zdrowi.
Tak, trzymamy kciuki.
<laughs>
Trzymamy kciuki i będziemy śledzić jak rozwój dostaw.
Dobrze.
Tak, i zamówimy combra na weekend z instrukcją od Grzegorza do wykonania,
Wspierajcie nas.
<laughs>
tak. <laughs>
Trzymajcie się.
Trzymam za słowo, Katarzyna.
No tak.
<laughs>
<laughs>
Zdrówka.
Pozdrawiamy.
Pa.
Cześć, dziękujemy.
Dzięki, cześć.